Witam Was, moi drodzy, na kanale w imieniu Pana Jezusa Chrystusa oczywiście. Kochani, mamy taki czas, w którym tutaj na południu Polski, właściwie na południowym zachodzie jest powódź. No i w związku z tym przychodzą mi różne myśli, więc w tym filmiku również chciałbym się podzielić z Wami tym tematem o powodzi, ale w kontekście oczyszczenia, moi drodzy. Chodzi o oczyszczenie człowieka, moi drodzy, oczyszczenie jego serca, jego duszy, jego zmysłów. Więc myślę, że to jest ciekawy temat i godny tego, aby po prostu rozważyć w sobie. Moi drodzy, nawet w sposób taki naturalny, nikt z nas nie lubi być brudny. Nikt z nas nie lubi być, wiecie, śmierdzący. Robimy wszystko, żeby się umyć, żeby ładnie wyglądać, żeby ładnie pachnąć. Więc nie chcemy śmierdzieć w naszym domu, ani nie chcemy śmierdzieć dla innych, czy względem innych ludzi, prawda? Więc kochani, brud jest czymś niepożądanym w naszym życiu, w naszym otoczeniu. Nawet kiedy ktoś brzydko pachnie, no to wiecie, to mamy taki ruch, taki wiecie, może nawet wymiotny, bo i mi się zdarzało mieć taki odruch na pewnego rodzaju zapachy. No ale moi drodzy, <clears throat> jesteśmy ludźmi wierzącymi, jesteśmy chrześcijanami, jesteśmy ludźmi, którzy doświadczyli nowonarodzenia, zbawienia w Chrystusie Jezusie i powinniśmy być wonnością w Chrystusie Jezusie wobec innych ludzi. Więc na pewno naszym przeznaczeniem w Bogu jest to, aby właśnie świecić, aby pachnieć, aby być tą wonnością przyjemną w nozdrzach Boga względem tych, którzy po prostu mają być zbawieni. No i oczywiście jest ten negatywny aspekt, że będziemy śmierdzieć po prostu. Będziemy wyglądać jak brudasy wobec tych, którzy nie chcą się upamiętać, nie chcą się nawrócić i nie chcą uwierzyć w Chrystusa Jezusa. Tak czy inaczej, naszą odpowiedzialnością jest to, aby pachnieć Chrystusem, aby wyrażać życie Słowa Bożego w naszym codziennym życiu tutaj na ziemi. W związku z tym chciałem podzielić się tym tematem. Więc moi drodzy, na początek chciałbym, abyśmy przeczytali z Psalmu 51.
Wersety 3 i 4. Co prawda jest to wołanie grzesznika, bo Dawid, to jest psalm Dawidowy, więc Dawid tak się modlił do Boga. Więc, kochani, jest to krzyk tak naprawdę człowieka, który nie zna, nie przeżył nowonarodzenia, nie żyje w Chrystusie. Dawid był grzesznikiem. Wszyscy ludzie od czasu Adama i Ewy są grzesznikami do czasu, gdy się nawrócą, gdy przeżyją przez wiarę swojego serca nowonarodzenie w duchu ludzkim, nowonarodzenie z Boga, z ducha, którym jest Bóg. Do czasu, kiedy uwierzą w Chrystusa Jezusa i Go przyjmą jako ducha życia do swojego wnętrza. Więc ludzie, którzy nie uwierzyli, są grzesznikami. Wszyscy ludzie, którzy nie uwierzyli, są grzesznikami, moi drodzy. W nich mieszka grzech, w nich się przejawia prawo grzechu i śmierci. I Dawid był też takim człowiekiem. Co prawda zwracało się jego serce do Boga, kochał Boga, pragnął Boga, pragnął czynić wolę Bożą. Tak czy inaczej, w nim nie było natury Boga, nie było Chrystusa Jezusa. On nie był zrodzony ze Słowa Bożego i Słowo Boże w nim nie żył, nie mieszkał, nie przybywał, nie przejawiał się od wewnątrz, prawda? Więc był grzesznikiem i wyrażał to prawo grzechu i śmierci. Wyrażał ten grzech, który w nim, w tym ścieleśnionym Dawidzie, grzeszniku, się wyrażał. Więc kochani, to jest taki krzyk jego. Posłuchajcie, posłuchajcie i wczujcie się w to wołanie. Tak naprawdę jest to wołanie o zbawienie, o wyrwanie z tego stanu śmierci, z tej doliny ciemności, w której żył Dawid, która była w nim, moi drodzy. Psalm 51, werset 3 i 4. Zmiłuj się nade mną, Boże, według łaski swojej, według wielkiej litości swojej zgładź występki moje. Obmyj mnie zupełnie z winy mojej i oczyść mnie z grzechu mego. Kochani, tak jak wspomniałem na początku, mamy czas powodzi i to jest, wiecie, jak widzę, co woda robi dzisiaj tutaj na ziemi z domostwami, z gospodarkami, z polami uprawnymi, z ludźmi, to wiecie, mam takie spojrzenie właśnie między innymi na te wersety. To jest to, co Bóg chce zrobić w naszych sercach. To jest to, co Bóg chce zrobić z naszymi duszami. Kiedy patrzymy na spustoszenie, które powódź uczyniła, to zobaczcie, ile brudu jest, ile zniszczeń jest.
Ile rzeczy ludzie będą musieli, że tak powiem, odbudować, wymienić. To wszystko będzie nowe, tak? To, co stare zostanie usunięte. Być może woda to już zabrała, jakieś tam majątki, pieniądze, zdjęcia, <laughs> rozumiecie, dokumenty, wszystko poszło, meble, nie wiem, niektórzy stracili całe domy. Więc moi drodzy, no, to czyni woda, to czyni ten prąd, strumień, wartki strumień wody, prawda? My mieszkamy tu w terenie górzystym, więc kiedy są opady deszczu obfite, to te strumienie są takimi rwącymi strumieniami, w których jest potężna siła, potężna, potężna moc. I to po prostu jak wpadnie na jakąś przeszkodę, to ją próbuje usunąć ze swojej drogi. Tak samo jak wpadnie do jakiegoś pomieszczenia, to tam po prostu robi spustoszenie. Więc kochani, wierzę w to, że Bóg chce coś takiego zrobić w naszym życiu i tak jak tutaj Dawid modlił się o obmyj mnie zupełnie z winy mojej, obmyj mnie. To było wołanie. Dawid przed Bogiem był winny i on zdawał sobie z tego sprawę i wołał do Boga, obmyj mnie. Pamiętajmy, że to był czas Starego Testamentu. Jeszcze Dawid żył w tak zwanych cieniach, które wskazywały dopiero na rzeczywistość, która miała przyjść, więc on nie mógł uwierzyć w Chrystusa Jezusa, on nie mógł doświadczyć nowonarodzenia, on nie mógł doświadczyć tego, że gdy uwierzy w Chrystusa, to jego winy, jego grzechy zostaną mu przebaczone, obmyte i że on rozpoczynając życie w Chrystusie, będzie żył jako sprawiedliwy. On takiej możliwości nie miał. Natomiast żył jako grzesznik, który prosi, błaga Boga po prostu o zmiłowanie, prawda? Więc obmyj mnie zupełnie z winy mojej. Obmyj mnie. Woda, która wypływa spod tronu Bożego, którą jest Słowo Boże, którą jest Duch życia, Duch Święty, to prawo ducha życia. Gdy człowiek uwierzy, to jest taki prąd. Ta woda, to Słowo, ten duch jest oczyszczający, przemieniający człowieka. Dawid tego nie miał, natomiast miał krzyk o to, aby Bóg go uwolnił. Miał krzyk o uwolnienie z winy, miał krzyk o oczyszczenie z grzechu. Więc kochani, jeżeli jesteście ludźmi niewierzącymi, to myślę, że warto się zastanowić, czy macie doświadczenie takiego zepsucia, czy widzicie choroby, niemoce, jakieś tam dolegliwości psychiczne, czy widzicie rozdwojenie w sobie, Nawet to, że umieramy, to wszystko jest, moi drodzy, takie świadectwo dla nas, dla ludzi, że jesteśmy zepsuci, że jesteśmy grzesznikami i wyrażamy ten grzech za pośrednictwem właśnie grzechów. Zarówno przez swoje własne dobro i zło. Tak? Każdy człowiek, który rodzi się z woli mężczyzny i z woli kobiety, rodzi się w grzechu, rodzi się zepsuty, rodzi się w zepsutym rodzaju życia i to prawo grzechu i śmierci w nim żyje, działa, przejawia się. Ale gdy człowiek słyszy dobrą nowinę o zbawieniu w Chrystusie, uwierzy, nawróci się, a będzie właśnie pokutował ze swojego stanu, przemieniając się w umyśle swoim, w myślach swoich, i zwróci się do Jezusa i uwierzy w Niego, w zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa, to oczywiście w dzieło Golgoty również, to taki człowiek doświadcza nowonarodzenia i może rozpocząć życie jako nowe stworzenie w Chrystusie Jezusie. A wtedy żyje już jako ten, który jest obmyty z win swoich. Żyje już taki człowiek z nowym sercem, z nowym duchem i jest połączony w duchu swoim z Panem Bogiem, który jest w nim duchem. Więc, moi drodzy, taki człowiek żyje już jako sprawiedliwy w Chrystusie Jezusie. A taki człowiek jako sprawiedliwy przez wiarę swoją może po prostu mieć tą relację, społeczność z Bogiem, poznawać Boga, słyszeć Boga, wykonywać później tą wolę Bożą w swoim życiu. Więc, kochani, krzyk: obmyj mnie z winy mojej, oczyść mnie z grzechu mego. Więc, drogi słuchaczu, jeżeli nie doświadczyłeś jeszcze zbawienia, nowonarodzenia i żywej wiary w Chrystusa Jezusa, to ja cię zachęcam do tego, abyś to uczynił, abyś zawołał do Boga, tak jak Dawid właśnie zawołał, tylko oczywiście do Jezusa Chrystusa, bo Jezus Chrystus jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Człowiek Jezus Chrystus, moi drodzy, ten, który wydał samego siebie za nas, został zabity, pogrzebany, ale w mocy Bożej przez chwałę Boga został wzbudzony z martwych i gdy uwierzycie w takiego Chrystusa Jezusa, to go przyjmiecie, doświadczycie nowonarodzenia i On będzie żył jako duch życia w was. Czego wam życzę. Natomiast, moi drodzy, <clears throat> to jest taki początek dla osób wierzących. Natomiast Bóg realizuje swój plan, moi drodzy. Nowe przymierze polega na tym, że to Bóg przez swojego Świętego Ducha zaczyna działać na nasze serca i pragnie zbawić nasze dusze, czyli te psychę nasze, uczucia, emocje, myśli, pragnienia, wolę naszą. On pragnie nasycić nas sobą, abyśmy wyrażali Jego, abyśmy wyrażali tą rzeczywistość Słowa Bożego.
którym jest Chrystus Jezus. Syn Boży, Syn Człowieczy, moi drodzy. Nie literki zapisane w Biblii, choć oczywiście to jest również bardzo ważne. Natomiast Jezus, droga z nieba w nas jest umieszczona i to jest ten duch, którego przyjęliśmy, tak? To jest to słowo, które jest duchem w nas. Więc powinniśmy się poddać pod działanie tego ducha, poddać się pod działanie Chrystusa Jezusa, poddać się pod działanie Słowa Bożego, które zamieszkało w nas, aby być przez te treści ludźmi uformowanymi na nowo. I to jest ten proces tak zwany uświęcenia, oczyszczenia, proces, w którym Bóg dalej przekształca nas na swoje podobieństwo w Chrystusie Jezusie w mocy Ducha Świętego. Moi drodzy, chciałbym, czyli powiem tak, przed nawróceniem każdy wygląda jak brudas, każdy wygląda jak człowiek taki, wiecie, w oczach Bożych, jak trędowaty. Myślę, że wiecie, jak trędowaty wygląda. Jest to parszywa, no, przeklęta choroba. Biblia wiele razy o tego typu chorobie mówi. Ci ludzie no, gdzieś tam śmierdzą, części ciała gniją, martwica się wdaje, pewne części ciała w ogóle odpadają. Tacy ludzie żyli na marginesie i byli jakby usuwani. Oni nie mogli się pojawiać wśród zdrowych ludzi, aby ich nie zarazić, prawda? Więc byli specjalnie naznaczeni. Natomiast zobaczcie, Jezus się nie brzydzi takich ludzi, Jezus się nie brzydzi grzesznika, On się brzydzi grzechem i chce grzesznika wybawić, uzdrowić, uwolnić od grzechu. I skoro Jezus jest żywą wodą, to człowiek, gdy uwierzy i podda się Chrystusowi przez prostą wiarę swojego serca, to wpływ Chrystusa jest tym oczyszczającym prądem, oczyszczającą mocą, oczyszczającą energią, oczyszczającym dynamicznym słowem, przez które człowiek jest oczyszczany, przemieniany, kształtowany wedle sprawiedliwości Bożej. Więc, moi drodzy, chciałbym, żebyśmy przeczytali z Ewangelii Marka 1:39, 1:39 do 45. Jest to uzdrowienie trędowatego.
Właściwie tu piszę oczyszczenie, a mówię o oczyszczeniu przez powódź, przez powódź Słowa Bożego, przez poddanie się pod żywą wodę. Jezus mówił, ja jestem żywy chleb, mówił, ja jestem żywa woda. Pijcie mnie, jedzcie mnie, tak? Mówił, trwajcie we mnie, poddajcie się mi. I to życie Jego wtedy wypływające z Niego, z tego krzewu winnego, wpływa na człowieka, oczyszcza go, zmienia go, przekształca go i dokonuje metabolicznej przemiany. Wypłukuje grzech, wypłukuje nieczyste motywy, wypłukuje złe pragnienia, złe namiętności, wypłukuje funkcjonowanie, wypłukuje, usuwa funkcjonowanie tego prawa grzechu i śmierci. Uwalnia człowieka od grzechu, nie tylko na poziomie takim, że my to wiemy, rozumiemy, ale on rzeczywiście w praktyce, w rzeczywistości, w człowieku usuwa to prawo grzechu i śmierci wraz z jego skutkami. Dlatego między innymi człowiek jest w stanie doświadczyć uzdrowienia, uwolnienia swoich uczuć, emocji, myśli, swojej woli, swoich pragnień, oczywiście do życia w Chrystusie Jezusie. Więc to prawo Ducha Chrystusa Jezusa jest tą powodzią z nieba, tym strumieniem Słowa Bożego, tą rzeką, a może rzekami Słowa Bożego, które oddziaływują na nasze serca, na nasze dusze i ożywiają również nasze śmiertelne ciała. Ta żywa woda również może przez nas wylewać się do życia innych ludzi. Może, powinna. Kochani, przeczytajmy ten fragment. Ewangelia Marka, pierwszy rozdział, 39 do 45. Poszedł więc Jezus i kazał w ich synagogach po całej Galilei i wypędzał demony. I przyszedł do niego trędowaty z prośbą, upadł na kolana i rzekł do niego: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Moi drodzy, już same to, że ten trędowaty przyszedł do Jezusa, złamał taką zasadę. On nie powinien przyjść do ludzi, on nie powinien nawet do Jezusa przyjść, przecież Jezus był dla niego, no, że tak powiem, no, człowiekiem, prawda? To był Bóg w człowieku i Jezus jako człowiek namaszczony mocą, pełen łaski Bożej, funkcjonował tutaj, prawda? Więc ten trędowaty nie mógł się zbliżać do innych ludzi, natomiast złamał zasadę. Miał prośbę i to pewnie taka gorąca prośba była, bo walczył o życie, walczył o życie, moi drodzy, uwolnienie od Od tego ciężaru, od tego brudu, od tej zgnilizny, której na co dzień doświadczał. Od tego więzienia, w którym żył, w którym się znajdował, tak? Od tego odrzucenia i od Boga, i od ludzi. Chciał być uwolniony na pewno z grzechu, z choroby, oczyszczony ze swoich win. Więc złamał po ludzku pewne zasady po to, aby doświadczyć, krótko mówiąc, Zbawiciela, zbawienia w Chrystusie Jezusie. I zobaczcie, w tym fragmencie jest pokazane serce Boga, serce Chrystusa Jezusa, a przecież Ojciec objawił w Chrystusie samego siebie. Więc zobaczcie, jak Jezus tutaj coś powie, to tak jakby to Ojciec powiedział, prawda? Więc zobaczcie, przyszedł do niego trędowaty z prośbą, upadł na kolana, uniżył się, prawda? Okazał Jezusowi szacunek. Niejako jego postawa była taką postawą uległości, prośby, zabiegania. Jesteś tak naprawdę moją jedyną deską ratunku. Ja się korzę przed Tobą i proszę, zrób coś w moim życiu, tak? Upadł na kolana i rzekł do niego: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Kochani, ja chcę powiedzieć, że nie tylko grzesznicy w taki sposób mogą wołać o zbawienie, o nowonarodzenie, o przebaczenie win, o wyrwanie z grzechu. Natomiast myślę, że to wołanie każdego z nas jest jako ludzi już zbawionych, żyjących w Chrystusie Jezusie. Ja wiele razy stoję i modlę się do Boga: Boże, zmień mnie, przekształć mnie, uświęć mnie. Ja wiem, że jesteś we mnie, ja wiem, że w Chrystusie wedle udzielonej mi łaski mam wszystko do życia i do pobożności. Udzieliłeś mi wszystko, wszelkiego duchowego błogosławieństwa do mojego życia, ale proszę Cię, uzdolnij mnie i przejaw siebie jako tego, który mnie oczyszcza, tak? Wybawia, uzdrawia, przekształca. Więc z jednej strony jesteśmy zbawieni, a z drugiej strony mamy sprawować swoje zbawienie, prawda? Jako osoby wierzące. Więc nie powinniśmy poprzestać tylko na tym dniu zbawienia, ale później, po przeżyciu nowonarodzenia, powinniśmy na co dzień trwać w Chrystusie Jezusie, aby żyć Jego życiem. I amen, prawda? I ten trędowaty do niego mówi tak: jeśli chcesz, pyta się Jezusa, bo może nie do końca wiedział, nie do końca rozumiał serce Boga, może nie do końca wiedział, czy ten człowiek, Jezus Chrystus, go oczyści. A Jezus, zdjęty litością, zobaczcie, to jest serce Boga. Bóg się lituje nad człowiekiem, Bóg kocha człowieka, Bóg współczuje człowiekowi i Bóg pragnie oczyścić, uzdrowić człowieka. A Jezus, zdjęty litością, wyciągnął rękę swoją i dotknął się go i rzekł mu: chcę, bądź oczyszczony. Moi drodzy, kiedy byłem w Dolinie Śmierci, kiedy byłem człowiekiem zniszczonym 25 lat temu, kiedy byłem w tym bagnie brudu, to i w tej próbie samobójczej miałem świadomość grzechu, świadomość zepsucia, świadomość tego, że sobie nie radzę, że jestem winny przed Bogiem, przed ludźmi, przed samym sobą. I wiecie, i w tej próbie samobójczej krzyknąłem, taki głos ze mnie, no po prostu wydałem właściwie z serca ustami swoimi głos. Boże pomóż, Boże ratuj. I wtedy przyszła łaska, wtedy doświadczyłem nowonarodzenia, wtedy Bóg przyszedł jako miłość, zamieszkał we mnie, wypełnił mnie sobą, wypełnił mnie pokojem, wypełnił mnie Słowem Bożym, wypełnił mnie Chrystusem Jezusem jako moim pokojem. I to było niesamowite. Więcej jest w świadectwie nawrócenia, więc proszę sobie odsłuchajcie. Więc zobaczcie, jakie jest serce Boga. Bóg, tak jak i mi, tak i temu trędowatemu podał swoją dłoń. I On to czyni do dzisiaj, moi drodzy. Kiedy jesteś człowiekiem, który czuje brud w swoim życiu, ciężar, ciężar grzechu, grzeszności, kiedy wiesz, że jesteś winny przed Bogiem i wiesz, że karą za grzech, za winy twoje jest wieczne potępienie, oddzielenie od Boga, to warto przyjść do Boga i powiedzieć: Panie, oczyść mnie, Panie, uzdrów mnie, Panie, uwolnij mnie, Panie, zbaw mnie, Panie, wypełnij mnie. I nie tylko mówić z poziomu umysłu, ale całą swoją istotą, całym swoim sercem zawołać do Niego: Panie, ja chcę tylko Ciebie, zbaw mnie, ja chcę znać Ciebie. Zobaczcie, Jezus mówi, zdjęty litością, wyciągnął rękę swoją, dotknął się go i rzekł mu: chcę, bądź oczyszczony. Serce Boga mówi tak: drogi mój trędowaty człowieku, grzeszny i winny człowieku, chcę Ciebie oczyścić. Chcę Ciebie wyratować, uzdrowić, postawić Cię wśród zdrowych, w pełni sprawnych ludzi. Chcę, bądź oczyszczony. Zdanie z wykrzyknikiem. Jezus krzyknął, Bóg krzyknął do tego człowieka. Chcę, bądź oczyszczony. I natychmiast zszedł z niego trąd i został oczyszczony.
Więc zobaczcie, przeżył natychmiastowe uzdrowienie z tego trądu, z tego brudu, z tego, co go obciążało, uwierało. Został natychmiast uzdrowiony z tego, co przyplątało się do jego osoby, do jego wnętrza i do jego ciała. On był cały zniszczony psychicznie, duchowo i fizycznie przez tą chorobę. Jezus go oczyścił i ten człowiek doświadczył uwolnienia i doświadczył uzdrowienia. Zobaczcie, takiego Chrystusa Jezusa mamy w sobie. Więc jak dzisiaj mamy relację z Chrystusem, to Bóg jest wczoraj, dziś i na wieki w Chrystusie tym samym. Więc moi drodzy, pozostaje nam trwać w Nim jako krzewie winnym i nasiąkać żywą wodą. Wiele razy na kanale mówię, że Chrystusa możemy jeść jako żywy chleb i pić jako żywą wodę. To jest On, moi drodzy, jako życiodajny duch w nas. Uwierzyliśmy, przyjęliśmy Go i On jest w nas. To jest droga prosta, droga bita. I kiedy przez wiarę naszych serc trwamy w duchu, o, ta woda to jest duch, to możemy pić Jezusa, możemy karmić Jezusem i możemy żyć przez Jego życie w nas. Możemy być zbawiani przez Jego życie w nas. Tak dokonuje Bóg oczyszczenia naszych serc. Później nasze dusze są oczyszczane i doprowadzane do wymiarów Chrystusa Jezusa. To jest ten plan zbawienia. Kiedy Go przyjmujemy, to Bóg powiedział: ja sam was oczyszczę, ja sam was przemienię, ja sam was uformuję. To ja będę pracował nad waszymi sercami. To ja te serca przekształcę, metaboliczna będzie zmiana, nasiąkniecie mną i będziecie Słowo Boże, naturę Boga, życie Boga, plan Boga wyrażali w swoim życiu w sposób spontaniczny, pod warunkiem, że się trwa w Chrystusie. Pijmy Go, jedzmy Go, dajmy się obmyć i nakarmić tą żywą wodą na chwałę Bożą. Amen.